Są takie postacie w filmach Woody'ego Allena, że w zasadzie ktoś tam mieszka już w Greenwich Village, rodzice mają dużo kasy i to już tylko od ciebie zależy, czy zostaniesz wypromowany na edukatora, artystę, aktora, pisarza, czy wszystko jedno, bo pieniądze tatuśka gdzieś tam będą. I trochę taką postacią jest Radosław Kotarski. I to widać w jego podejściu do edukacji, do jego teorii edukacyjnych. Jeden z patronów pytał, co ja o tych pomysłach sądzę. Ja uważam, że Kotarski nie ma żadnego pomysłu na edukację, absolutnie. On połączył dwie kwestie. Połączył tą wszechstronność nauki, którą można osiągnąć. Połączył dwie rzeczy, których nie powinno się łączyć, czyli wszechstronność nauki połączonej z tym, żeby rzeczywiście się nauczyć jakiejś rzeczy, czyli na przykład w pół roku opanować podstawy svenska, tak, języka szwedzkiego, to był jego przykład i na przykład ten przykład. Otoczyć się tym językiem, znaleźć, myśleć w tym języku, słuchać, pisać, zastanawiać się, jakby to było po szwedzku w swojej głowie. Każdy człowiek, któremu zależy na nauce szwedzkiego i jakiegokolwiek innego języka, to będzie robił tak czy śmak. I on przerzucił te pomysły na nauczenie się nowej czynności do kompletnie innego czegoś, co się nazywa powszechne szkolnictwo. Powszechne szkolnictwo nie miało na celu nauczyć każdego dokładnie wszystkiego, tylko miało na celu zrobić właśnie to, co mówił Hegel, takiego sprawnego obywatela, który nie da się ogłupić, tak? Będzie reprezentował jakiś tam poziom. No tutaj on to połączył jeszcze w dodatku Kotarski z tym, że w 1806 roku Prusy zostały pokonane przez Napoleona i w związku z tym trzeba wdrożyć encyklopedyczną wiedzę do szkół i zmienić system edukacji. Uczenie się i potem praca dla Królestwa Prus miały być rzeczą, która miała być niekomercyjna, tylko idealistyczna i tak dalej, i tak dalej. No i to wszystko jest do kitu, bo to się Kotarskiemu nie podoba i on uważa, że przecież w większości tych przedmiotów to się gruntownie nie nauczą. Porównuje to zupełnie kretyńsko z nauką pływania, że przecież to tak jakby ktoś powiedział dzień dobry, lekcja 45 minut i przez większość czasu są informacje encyklopedyczne o pływaniu, jak to się ma do nauki pływania.
Ano to się ma tak, że Kotarski nie rozumie sam tego, co mówi. On mówi, że ideą było stworzenie nowego obywatela. Zresztą spłycanie reform 1806 roku do tylko i wyłącznie tego, że Hegel i inni intelektualiści zaczęli upowszechniać taki model encyklopedycznej wiedzy w szkołach, do tylko tego, spłycenie do tylko tego jest błędem, bo zrobiono też reformy administracyjne, wojskowe i tak dalej, których brak doprowadził do przegranej z Napoleonem, ponieważ po śmierci Fryderyka Wielkiego w 1786 roku nie dokonywano już właściwie żadnej reform armii, dlatego że myślano, że ona jest nadal najlepsza, tak jak była najlepsza za Fryderyka II. Napoleon miał to zweryfikować na polu bitwy, no ale nie czarujmy się, no do pokonania Prus to potęga Francji całej, no to wiadomo, że to zawsze siła złego na jednego, jak to się mówi. No ale wdrożono mnóstwo reform, nie tylko te reformy obywatelsko-powszechno-kształceniowe. I ja uważam akurat, że ta niby ta atakowana ze wszystkich stron dzisiaj, między innymi przez Kotarskiego, powszechna szkoła pruska 1806 roku, chociaż wcześniej już też były pomysły, na przykład Fryderyk Wielki chciał, żeby weterani zostawali nauczycielami. To był świetny pomysł, bo zamiast emerytury mieli godniejszą trochę płacę nauczyciela i więc te pomysły były już wcześniej, a nie, że one nagle się pojawiły w 1806 roku i Kotarski powinien to wiedzieć, bo z innych filmów widzę, że on o historii jakieś pojęcie ma. Miał całkiem fajny film o iluminatach, gdzie widać było, że nie jest szurem, tylko człowiekiem, który się historią interesuje faktycznie. A mimo to on tutaj przypisuje jakieś takie złowieszcze rzeczy, że najpierw miałeś iść do szkoły, się specjalnie niczego nie uczyć, tylko zostać wzorowym obywatelem, a potem zostać wzorowym na przykład urzędnikiem dla państwa i nie pracować dla pensji, tylko dla honoru. Wiecie, no, Królestwo Prus w początkach XIX wieku było dumne z tego, że pokonało Napoleona, że się stawiło Napoleonowi, było dumne ze swojej nowoczesności i dużo w tym było po prostu takiego etosu. Ja nie widzę nic złego w tym, żeby mieć etos i być obywatelem świadomym i mieć encyklopedyczną wiedzę na wiele tematów. I nie widzę żadnego powodu, żeby wszystko podciągać wyłącznie pod szukanie pracy i wszystko podciągać wyłącznie pod to, żeby zarabiać dużo kasy. Ja nie rozumiem w ogóle, skąd się ten pomysł wziął. Można się zastanawiać, czy nie można by tej powszechnej edukacji encyklopedycznej, szkolnej skrócić, ale generalnie na przykład to, że on się nauczył w pół roku szwedzkiego, co zresztą ja też się nauczyłem podstaw szwedzkiego w pół roku, nie sądzę, żeby on wychodził poza podstawy, bo jego wymowa jest taka sobie. Natomiast To niczego nie dowodzi. Co ma piernik do wiatraka? Dostarczanie informacji, żeby naród nie był ciemny, i dostarczanie informacji encyklopedycznej w szkole. Nie ma możliwości w warunkach szkolnych zrobić czegoś takiego, żeby każdy wszystko opanował tak, żeby został ekspertem w tej dziedzinie, bo po prostu tych tematów jest za dużo i nie ma też warunków. Ludzie mają różną pojemność informacyjną i różny stopień woli do nauki tego wszystkiego. Pruska szkoła też, ta 1806 roku i następna też bazowała na tym, że może należy ludziom wmusić trochę wiedzy, żeby później nie byli igraszką w ręku losu i igraszką w świecie, w którym nauka staje się coraz bardziej takim czymś ważnym i w związku z tym, żeby mieć jakąśkolwiek orientację w tym, tak? Bo wiele osób tylko ze szkoły jakąś wiedzę o przyrodzie na przykład ma i dzięki temu na przykład nie myli węża z węgorzem na przykład. I wiecie, jakby wyglądał świat, jakby zupełnie zrezygnowano z tej pruskiej edukacji? No koszmarnie, by trzeba udowadniać, że wampiry nie atakują w nocy, tak? Tak by to wyglądało po prostu. To dopiero miałoby używanie, te wszystkie grygucie, korwiny i tak dalej na takim świecie. Także za często się atakuje ten system, a za dużo się... Przy czym te alternatywy, o których Kotarski mówi, to wcale nie są żadne alternatywy, bo kurs języka, kiedy zajmujesz się tylko tym, wiadomo, że zajmujesz się jeszcze czymś innym w swoim życiu, ale codziennie poświęcasz, no to jak to ma być porównane ze systemem szkolnym? No nijak, tak, nijak. Natomiast sam fakt, że często się nie widzi tego, że to, że się w szkole człowiek męczył na lekcji języka obcego, to być może dzięki temu jest w stanie nauczyć się lepiej języka obcego, kiedy już sam jest i w swoim biurze ma książkę do nauki szwedzkiego w pół roku. I dzięki temu jest w stanie to zrobić, ponieważ ma nawyk uczenia się, który jest w tej pruskiej niby beznadziejnej szkole wyuczony. Także to jest, Kotarski powinien się zmierzyć ze światem teoretycznym, w którym nie ma takiego szkolnictwa, dopiero potem się wymądrzeć. Także można się zastanawiać, czy tego nie jest za dużo, czy nie można by czegoś skrócić. Nie musieli się tą matematyką zajmować, ale generalnie specjalizację, żeby ludzie, którzy żygają matematyką, nie musieli się nią za bardzo zajmować. To jest godne przemyślenia, ale takie kompletne zerwanie z tym pruskim modelem edukacyjnym się wcale nie widzi. Także oczywiście, że są pewne Nebeneffekty takiej sytuacji, effects, takie, że czasem rządy coś tam urabiają, ale myślicie, że społeczeństwo ignorantów, na przykład takie historie i teraźniejszość, czy tam inne urabianie, czy critical race theory i tak dalej. Tak, ale to jest moim zdaniem nadal lepsze niż niż społeczeństwo kompletnych ignorantów, bo nie czarujmy się, 80% ludzi uczy się w szkole, bo nie ma wyjścia, a tylko 20% się uczy. Więc tutaj żadne odniesienia do uczenia się pływania czy języka szwedzkiego, które Kotarski częstuje podczas tej swojej prezentacji TED polskojęzycznej, no to no sorcie, ale to się ma nijak do niczego, także tak to wygląda.